Cześć, cześć, witam Państwa bardzo serdecznie na kanale GraNaKompa. Ja jestem pabellus. To jest kolejny odcinek Parcel Simulator i kontynuacja naszych przygód, proszę Państwa. Już jeden dzień tylko, bo już jutro, 20 czerwca 2025 roku zaplanowane jest pojawienie się tej gry na Steamie, więc fajnie, elegancko. No i dobra. Co my tutaj mamy zrobić? Mamy kupić skaner wagi w sklepie. No dobrze, ale na spokojnie. Zobaczmy. Jesteś co? Inspektorem seryjnym. <laughs> O, jakiś suchar. Dlaczego inspektor paczek nigdy nie gra w chowanego? Bo zawsze wszystko znajduje. No dobra, wiem, to był kiepski żart. No trochę tak. Dobra, to teraz tak. Sklep. Mamy, o, ręczny skaner numerów seryjnych za 500. O, to by było fajne. To by było fajne. To są wszystkie, tak? Natomiast tutaj jeszcze odblokowały nam się takie maszynerie, słuchajcie, skaner naklejek inspekcyjnych, skaner wagi. No dobra, kupmy sobie na razie ten ręczny skaner, to się przyda. A, nie przyda się, bo ja nie stać mnie kuźwa ze względu na koszty dostawy. To nic, to nic, to nic, to nic. Ogarniemy ten temat inaczej. Zacznijmy od wyrzucenia tych wszystkich paczek, które tutaj są. I ogarnijmy to. To jest do 20 kilo. I to się zgadza. Zaraz zobaczymy numerki seryjne. I teraz tak. 503, 198, 016. Tutaj jest prawidłowo. Tablecik odblokujmy, odblokujmy kraje. I to idzie do Trenton i to się zgadza. Dobra. Przy czym to idzie transportem drogowym, a my dzisiaj mamy transport drogowy, więc bardzo dobrze. Śmignijmy z tym. Wyrzućmy stąd kolejne. Dobra. I sru. A, to mogło iść tu. A co z tamtą bramą? A, bo tutaj też są. Następna dostawa czeka. Usuń paczki z obszaru dostawy. Aha, okej. O matko i córko. O matko i córko. Na dwa fronty działać. Jak brak paczki? Co ty pierdzielisz dzisiaj? <laughs> Oni mnie chcą zajechać. Dobra, to jest już od razu tutaj. O cholera, nie przyuważyłem, czy to transport drogowy. Kurde, szwelek. No oddawaj tę paczkę na chwilę. <laughs> Ile to waży? Dobra.
To jest... Dobra, to jest transport drogowy, to może jechać. Zobaczmy dalej. Bo jeszcze tutaj mamy. Łodzi Zusiu. Czy jest jakiś system wyładowywania tego? O, to jest do odrzucenia. Dobra. Wiecie co? Ja myślę, że my powinniśmy to robić po nocy, kuźwa. Nadawać te przesyłki. Tutaj wyładowywać, a nadawać po nocy. Bo to się, kurna, zachetamy, no. <laughs> Tak będę robił. Tak będę robił. Zobaczymy. Tutaj dwie już do odrzucenia, ok. I to do sprawdzenia. Dobrze. Kuźwa, jakiś wózek by się przydał. Bez kitu. Ewentualnie taki właśnie może ten taśmociąg, który by właśnie na regały wrzucał paczki do odrzucenia. Dobra, ciśnijmy tutaj teraz. Kolej na tych. To jest zatwierdzone i to może jechać. Ile tam jest? Dobra, to zatwierdzone, ale to jest lotniczy, więc to musi czekać na swoją kolejkę. Dalej, ten do sprawdzenia lotniczy. Ok. To do wyrzucenia. To jest odrzut. I to do sprawdzenia. O. Dobra. 4 paczuchy. <coughs> Ale naprawdę mnie chcą zajechać. Co to się tu... To jest do sprawdzenia. I to do odrzucenia. Dobra, żebym ja zdążył, kurczę, tylko te kupić, ten skaner, nie? Ale zgodnie z waszą wolą nie ogarniam tutaj nic. No i co? No i jajco. Dobra, to jest... O. Jak ja się wziąłem za robotę, to się cholera... To przybyły. To jest zatwierdzone i to jest transport kolejowy. Kolejowy musi czekać. I ten jest drogowy. Może jechać. Ile tych paczek jest? 6, tak? Dobra, jeszcze dwie. Co się tu dzieje? Dobra, to się mieści w limicie, więc dobrze. Teraz tak, to zatwierdzone. To za chwilę. To zatwierdzone, ale lotniczy. Więc musi czekać. Jeszcze jeden.
To do sprawdzenia. No to drogowy można puścić. Dobra. Teraz to do sprawdzenia. To do sprawdzenia. I to jest odrzut. Ok. I tu jeszcze jeden. I to jest 7 paczek. I jeszcze jedna. O matko i córko. To do sprawdzenia. To jest lotniczy. No, przy czym ja już nie mam gdzie tego tutaj składować. I to do sprawdzenia. <clears throat> Dobra, co się tutaj dzieje? To jest kolejowy, więc musi czekać. Ciekawe, co by było, jakbym paczkę na paczce postawił. To do sprawdzenia i to do sprawdzenia. No dobra, no trochę na tym przynajmniej zarobię, nie? Tym sposobem. To do sprawdzenia. To jest odrzut. I to jest odrzut. Dobra, te odrzuty mogę już wysłać, bo to już będzie 8 paczuszek. Ok. No i bardzo ładnie. I tutaj jeszcze mieliśmy odrzut. Dobra, wyładowujemy dalej. Ok, i to jest zatwierdzone, transport drogowy, można to dzisiaj puścić. I to będzie 8. paczka, ok, bardzo ładnie. To jest do zwrotu, może tutaj być i tak. Dobra, puśćmy tu, zobaczmy. No, jak na razie idzie gitarka. Bardzo dobrze. Przy czym ja bym chciał jeszcze kupić ten skaner. Zamów. Teraz mnie już na niego stać. Oni każą skaner wagi kupić. No przy czym skaner wagi 1500. Więc tu już trzeba jeszcze się troszeczkę napocić przy tym. To jest lotniczy, więc to idzie tu. Będzie czekało. Dalej, to do sprawdzenia i to też do sprawdzenia. Dobra. Kurna, to by się kop przydał. Bez kitu.
Przecież to w pojedynkę to ciężko jest ogarnąć. Dobrze. To jest do sprawdzenia. Nie no, tych paczek to ja teraz to wziąłem od groma. W porządku. No dobra. Coś tam mamy, coś tam ogarniamy. Teraz tak. O, tu już więcej nie będzie, dobrze. Oż ty synu, ale się kuźwa wziąłem i narobiłem. Proszę Państwa, 29 kilo, więc się mieści w limicie. I teraz ja bym chciał zobaczyć, jak działa ten ręczny skaner, nie? Dobra, połóżmy to sobie. Otwórzmy. O. I teraz jak ja mam to zrobić? Kurwa. Jak mam to niby zrobić? Postaw. Synu, <clears throat> jak cię kurna, jak z ciebie korzystać, ty? Czy ja zawsze muszę mieć jakieś problemy, kurna, z tym? Dobra. Teraz będzie tak. <clears throat> 246 370 928. Dobrze. I to idzie do Moland. Transportem kolejowym. Musi czekać. Oś ty synu. Ja już nie mam gdzie tego dawać. Co będzie, jak tu umieszczę? Nie umieszczę. Dobrze. To, nie wiem, kolejowe niech czekają tutaj. To są lotnicze. Powinienem mieć dwa osobne regały na to. Dalej. Ten się chyba zgadza. Ale ja to wyślę innym transportem. No i wezwijmy taki. A, to czekajcie. Brak aktywnych zleceń. Potrzebuję trzech paczek, które są sprawdzone i gotowe do wysyłki jako drogowy. Aha, dobra.
To jest do Soport. To jest do Machtin. Typ drogowy, aha. No, szczerze powiedziawszy, to nic z tych zleceń mnie tu chyba się... Ja dowolne paczki bym potrzebował. Dobra, to jest co? To jest odrzut. Więc to idzie tutaj. Dobra, ciśniemy następne. <clears throat> Może się jakiś tam trafi. To jest kolejowy. Kategoria D do 20 kg. Więc to się wpisuje. Tutaj numer seryjny się raczej będzie zgadzał. Pruania. To się też zgadza, ale to jest kolejowy. Naprawdę tego kuźwa nie rozumiem. Mam to. O, to wziął, porozpierdalał mi paczki. Co się tam... Co to się tu wydarzyło? Idź mi tam. O matko i córko. No, jest tego trochę. Wiecie co, drogowe weźmy tylko. To jest kategoria D do 20 kg. To się zgadza. Numer seryjny prawdopodobnie też. I Soport, flaga też się zgadza. Ty jesteś jaki? Drogowy. Kategoria E do 30 kg. Dobra. Zgadza się to. Numer seryjny prawdopodobnie też. I to jest implant. I też się zgadza. I to jest transport drogowy, może jechać. No i dobrze. Druga paczucha załatwiona. To jest, co to jest? Drogowy. Do Jaddaniki. Flaga się zgadza. To jest do 15 kilo. Waga się nie zgadza. Więc no, sorki. No co jest? I przesuń się tu. Dobra. To teraz zarabiamy na ten skaner wagi, słuchajcie.
Teraz dalej. Tutaj, co mi to leży? To jest lotniczy, więc lotniczy poczeka. Lotniczy, no nie wiem, gdzieś to, cholera, gdzie to dać, żeby to się nie pomieszało. Gdzieś tutaj to. Drogowy. Kategoria wagowa C. Numer seryjny prawdopodobnie się zgadza. Do 15 kilo. I to się mieści. I to no dawaj, no. To może jechać. Właśnie, syn mój. No się człowiek musi narobić tutaj. To trzeba przyznać. To jest drogowy. Do 30 kilo. Dobra. I to jest Jonatia. Flaga się zgadza. Co jest z tym cholerstwem? Dobrze. Śmigaj. Dalej. Christine, kolejowy. To sobie poczekasz. Szukamy tylko drogowych. Lotniczy. Lotniczy. Drogowy. Dobra, kategoria C, kategoria E, tak? Tak, do 30 kilo. Dobrze. Zobaczmy. Christine. Flaga się nie zgadza. Oj, ja cię żeż, no. No co jest? Działało i nie działa. O. Myszę przestawiło, kuźwa, tu kursor i nie chce się wklikać. Dobra, 4 paczuchy. Dalej. Co my tutaj dalej mamy? Jakiś rakietowy, kuźwa. Nie, to bez jajec. Od razu. Odrzut. Nie mam transportu rakietowego. To kolejowy poczeka. To kolejowy. To drogowy. Kategoria B. Czyli do 10 kilo. No, czyli tu już się kategoria nie zgadza wagowa. Dobra. Dalej. To jest drogowy, ok. Kategoria E do 30 kilo.
To się mieści w limicie. Jakiś glugwood. Kurde. Kraj się nie zgadza. Nie mamy takiego. No dobra, no to ty nie jedziesz. Śmigaj. I następna paczucha. To jest lotniczy, to nie. Ten. Kolejowy to nie. Lotniczy na później. I to jest drogowy. Do 30 kilo. <coughs> No i dobrze, i to się zgadza. Numer seryjny prawdopodobnie też. Mogę się mylić, nie? Ale puśćmy. Łożeś ty synu. No dobrze, to byśmy mieli załatwioną sprawę. To jest 5 paczek, ok. I teraz tak. To później sobie to ogarniemy. To cholerstwo zaczęło mi tu przeszkadzać. Naprawdę muszę wpaść na pomysł, jak z tego korzystać. Znaczy chodzi o rozlokowanie tego, nie? Z uwagi na fakt, że chciałbym to zrobić dobrze w miarę, żeby mi było wygodnie. To jest do 30 kilo. Numer seryjny by się prawdopodobnie zgadzał. Waga się zgadza. Flaga prawdopodobnie też się zgadza. Tak jest. No to może jechać. Dobra, to będzie szósta paczka zatwierdzona. To jest co? Lotniczy. My szukamy drogowego. To jest lotniczy. Ten lotniczy. Ten drogowy. Kategoria A, czyli do 5 kilo. Numer seryjny by się zgadzał. O, zdziwiłbym się, jakby się tam w tych posprawdzanych coś nie zgadzało ze względu na numer seryjny, ale tu się nie zgadza ze względu na wagę. Także tego odrzucamy. I tu już pójdzie wysyłeczka. Dobra. I sru. I ładnie, dobra. 1478 dolarów. Nie jest źle. To jest lotniczy? Tak, to był lotniczy. Ty miałeś czekać. Ty? O Jezu. To jest kolejowy, ale to jest zatwierdzony, więc on... Kolejowe są tu. Więc to ma czekać. Dalej. Ty jesteś... No taki dziwny. Poczekaj. Rakietowy, to od razu do odrzutu.
Kuźwa. Co za cymbał to nadał w ten sposób, no. Dobrze. Jeszcze troszkę nam zostało. To czeka. To jest drogowy. Ok, kategoria E, czyli do 30 kg. Proszę bardzo. Numer seryjny prawdopodobnie się zgadza. Waga też. I flaga też się zgadza. Więc ty jedziesz. Dobrze. Ogarnięte. I szukamy dalej. Drogowe. To jest drogowy do 30 kg. Numer seryjny może się zgadzać. Waga też się mieści w limicie. I flaga też się zgadza. Jedziesz. Proszę bardzo. <clears throat> Dalej. To jest do 20 kilo. O, ale to jest, co to jest w ogóle? Kurwa, gościu. Coś mnie tu nadał. Ja nawet nie wiem, co to za znaczek jest. Faksem mam to nadać? Skończyło się babci sranie. To nie to. To jest lotniczy, to później. To jest drogowy kategorii D, czyli do 20 kilo. I zaraz zobaczymy. Mieści się. Numer seryjny. Prawdopodobnie też się zgadza. I prułania też się zgadza. Jedziesz. I hopsa. O. Okej. Słuchajcie, no jak na razie to nam się wszystko tu udaje. Dzisiaj. Nie zapeszajmy, nie? Nie zapeszajmy. Ale jak na razie jest okej. To jest, co to za transport jest? Kuźwa burgerowy. Jajca sobie robią. Jajca sobie z nas robią po prostu, proszę państwa, i się wcale nie boją. Dobra, to idzie tam. Ty jesteś kolejowy, musisz czekać. Ty taki inny. Też musisz czekać. Ja to wyślę, ale to jest drogowy. Do Wokuła. Numer seryjny by się zgadzał. Kategoria do 30 kilo. Sprawdźmy to. To się zgadza. Sprawdźmy jeszcze tylko flagę. Wokuła. Też się zgadza i jedziesz. Dobra.
To jest kolejowy. To jest drogowy. Numer seryjny jest niepełny. Więc ja go z miejsca odrzucam. Musimy uciekać z tym towarem, bo to kuźwa za dużo tego badziewia jest. Dobra. Śmigaj. No, jestem bardzo ciekawy, czy się dzisiaj gdzieś tam machnę, czy się pomylę, czy się nie pomylę. To jest transport kolejowy, więc transport kolejowy musi czekać, ale to jest lotniczy. Transport kolejowy jest tu. No i tutaj na górze. Dobra, to jest lotniczy, to czeka. To jest lotniczy, to jest kolejowy i to jest kolejowy. Dobra. Ja bym tutaj wysłał te paczki. Nie było pomyłki. I tutaj bym wysłał. I też pomyłki nie było. Czyli proszę Państwa, na 38 paczek dzisiaj pomyłki nie było. Także bardzo dobrze. Dzisiejsza dokładność to 100%. Bardzo mnie to cieszy. Mamy 2317 dolarów na naszym koncie bankowym. No to oznacza, że będziemy w stanie kupić sobie ten skaner wagi. No i teraz zastanawiam się, jak to będzie wyglądało i hulało. Mam nadzieję, że dobrze. Natomiast o tym przekonamy się w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.